Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Katyń dla nas, Polaków, to słowo symbol, które w specyficzny sposób elektryzuje cały naród. Tę uroczystość planowaliśmy od dawna, z myślą o godnym uczczeniu siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku diametralnie zmienił nasze postrzeganie Katynia. Dziś możemy wykrzyknąć w rozpaczy. To nie tak miało być. To nie miało się zdarzyć. Nie tak mieliśmy obchodzić tę rocznicę. Na naszej uroczystości spodziewaliśmy się co najmniej pięciu osób, które zginęły tragicznie w katastrofie samolotu prezydenckiego. Katastrofa ta w sposób swoisty połączyła się siedemdziesięcioletnią klamrą ze zbrodnią katyńską. Poprzez nią Katyń jest dziś nie tylko bolesną historią, ale i naszą najnowszą historią, o której usłyszał świat. Dziś wszyscy Polacy są jedną rodziną katyńską. Smoleńska katastrofa dotknęła każdego z nas. Jak wielki jest ból rodzin po stracie swoich bliskich. Jak wielki jest ból po stracie osób, które były naszymi przyjaciółmi. Smoleńska tragedia zabrała elitę współczesnego państwa. Przed siedemdziesięcioma laty Katyń pochłonął tysiące ówczesnej elity. Wśród nich byli posłowie, generałowie, kapelani, przedstawiciele duchowieństwa, inteligencja. Tak wiele podobieństw łączy te dwa dramatyczne wydarzenia. Nakłada na nas wielkie zobowiązanie. Zobowiązanie głoszenia prawdy całemu światu, oddania hołdu ofiarom, patriotycznego wychowania następnych pokoleń. Nasza Aleja Katyńska jest symbolicznym upamiętnieniem ofiar na wschodzie. Obejmuje bowiem nie tylko Katyń, ale również tych, którzy zginęli wcześniej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku jako legioniści i osadnicy wojskowi, zginęli na swoich ziemiach nadanych im przez marszałka Józefa Piłsudskiego. Upamiętniamy również tych, którzy zginęli w następnych latach w drodze do Polski. Umarli z głodu, wycieńczenia i prześladowań. Upamiętniamy również tych, którzy zginęli na wschodzie bez wieści. Sprawą na dziś jest oddanie hołdu ofiary katastrofy lotniczej w Smoleńsku. Tę tragedię upamiętnia siedem dębów poświęconych prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej Lechowi Kaczyńskiemu i jego małżonce Marii, ostatniemu prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszardowi Kaczorowskiemu, sekretarzowi Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa Andrzejowi Przewoźnikowi, przewodniczącemu Komitetu Katyńskiego Stefanowi Melakowi, parlamentarzystom, dowódcom i kapelanom wojskowym oraz członkom delegacji państwowej, pracownikom Biura Ochrony Rządu i załodze samolotu prezydenckiego.
Wyszło z tego coś, coś dużego, bo to na ogół sadzi się pojedyncze, pojedyncze te dęby, natomiast tu jest całe założenie, cała aleja, przy szkole jest to, także to jest, prawda, wspaniała sprawa.
Tak, a poza tym... Mhm. No więc właśnie, że to jest przy szkole, dzieci będą, oczywiście. Mhm.
Także nawet ten, ten, ten wir, który się w pewnym momencie pojawił, nie wiem, czy Państwo zauważyliście, no wyglądał jak Duch Święty. Szedł po, tak, przez poszczególne dęby.
Mhm.
Jak pan ocenia inicjatywę posadzenia dębów upamiętniających ofiary zbrodni katyńskiej?
Bardzo dobry pomysł. No jest mi bardzo miło, dlatego że mieszkam w tej gminie od wielu lat. Traktuję to jako swój w zasadzie no już któryś z kolei dom, ale mam nadzieję, że już na długie, długie lata. I znalezienie się tutaj członka rodziny no w jakiś sposób jest naturalne.
Czym jest? Czym jest? Jest przede wszystkim obowiązkiem zadbania o przeszłość. O przeszłość tych, którzy zginęli, broniąc naszej ojczyzny i naszej wolności. Nie jest to istotne w jaki sposób. Ważne, żeby było, żeby była pamięć o tych, którzy zginęli za naszą wolność, dzięki którym dzisiaj możemy żyć w wolnym kraju.
Bardzo pozytywnie, jestem bardzo wzruszona. Ciężko jest mi nawet mówić, bo mówię wszystkim, że historia zakręciła koło, że odna- szczęśliwie odnalazł, odnalazł się nasz dziadek na liście.
Katyńskiej i pamiętam jako dziecko, ponieważ ja się urodziłam we Wrocławiu i moja rodzina pochodzi z Wrocławia. Z, w ogóle pochodzimy z Lwowa, ale po wojnie losy rzuciły do Lwowa, tak jak do Wrocławia, tak jak większość lwowiaków, którym się udało wojnę przeżyć. I pamiętam jako dziecko, jak jeździłam do babci z Warszawy do, do, do Wrocławia, codziennie prawie komunikaty Czerwonego Krzyża, kiedy rodzice poszukiw- kiedy rodziny poszukiwały swoich bliskich i często słyszałam, że moja babcia Janina Osińska poszukuje Cypriana Osińskiego, lekarza wojskowego, o którym nie miała wiadomości od momentu, kiedy wyszedł, dostał powołanie do wojska i wyszedł i więcej już nie było. Okazało się tak, jak się okazało, czyli że zginął od razu i można się było tylko po nim modlić. I jestem szczęśliwa, że doszło do, do, do takiej pięknej akcji, że radni i gospodarze tej gminy postarali się, żeby uhonorować tych ludzi pośmiertnie.
Ja pan, patrzę na to z perspektywy no, własnych już siedemdziesięciu paru lat, z jednej strony z taką dość chmurną satysfakcją, że wreszcie, a z drugiej strony z taką świadomością, wie pan, miał trzydzieści osiem lat, jak zginął, czyli to najlepszy czas mężczyzny. Tak wyrwano ileś tam tysięcy Polaków z życia po prostu swojego kraju i to bardzo tragiczny epizod w naszej historii.
Muszę przyznać, że mam kłopoty z mówieniem, trochę gardło mi ściska. Szczególnie, że miałem przyjemność brać udział w posadzeniu dębu poświęconego pamięci moich kolegów z Biura Ochrony Rządu i załogi samolotu, którzy, tak jak ja, są funkcjonariuszami w służbie. Śmierć w zasadzie jest wpisana w naszą służbę, chociaż, Bogiem a prawdą, o tym na co dzień się nie mówi i na co dzień na pewno nie myśli. Jestem wdzięczny organizatorom, że w ten sposób mogliśmy my, policjanci z Komendy Warszawa Zachód, oddać cześć przede wszystkim naszym kolegom, ale szerzej wszystkim ofiarom tragedii. Olbrzymia strata dla dzieci, dla rodziców, dla rodzeństwa. Jeszcze raz pragnę podziękować i uważam dzisiejszy mój udział w tych uroczystościach za duży zaszczyt dla Policji Państwowej, naszej babickiej policji.
Uroczystość dzisiejsza zebrała ludzi dla uczczenia pamięci zaginionych na wschodzie. Wśród tych ludzi do dziś dnia znaczna część nie została odnaleziona. Właśnie ten dąb jest poświęcony Tym zaginionym na wschodzie. I wśród tych ludzi jest moja matka, Maria Opacka, aresztowana we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, skazana parę miesięcy później przez sąd w Łunińcu i wywieziona na początku roku czterdziestego w kierunku właśnie Mińska. Ona i jej brat Stanisław, którego dąb znajduje się naprzeciwko tego właśnie dębu poświęconego wszystkim zaginionym, oddali wtedy swoje życie. Nigdy więcej o nich nic nie usłyszano.